Witam. Czy chrześcijanin może słuchać innych ludzi, którzy głoszą Słowo Boże? Wydaje mi się, że nawet powinien, żeby weryfikować i napominać, jeśli ktoś głosi zwodnicze nauki, a jeśli ktoś głosi dobrze, to przyswajać i umacniać się w Słowie Bożym. Sam czasem słucham głoszeń i interpretacji różnych fragmentów Słowa Bożego przez innych ludzi i z niektórymi mogę się zgadzać lub nie. Pan Jezus Chrystus powiedział: Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Fragment ten jak najbardziej pasuje do Kościoła rzymskokatolickiego. Czyńcie i zachowujcie wszystko, co wam polecą, ale uczynków ich nie naśladujcie. Oczywiście czynić i zachowywać to, co jest zgodne ze Słowem Bożym, bo w Kościele rzymskokatolickim prawda Słowa Bożego jest zniekształcana kłamstwem ludzkim i zwodniczą nauką demonów. Nie znaczy to jednak, że niektóre fragmenty Słowa Bożego są błędnie tłumaczone, więc trzeba uważać, jakich głoszeń się słucha i należy weryfikować je ze Słowem Bożym, czy są zgodne. I nie dotyczy to tylko Kościoła rzymskokatolickiego, ale wszystkich ludzi, którzy głoszą Słowo Boże, bo jest to bardzo cienka granica między prawdą Słowa Bożego a kłamstwem i zwodniczą nauką demonów. Dlatego trzeba badać, czy taka osoba, która głosi Słowo Boże, nie odpadła od wiary i czy czasem nie wykłada własnej nauki i wymysłów, podpisując się głoszeniem Słowa Bożego. W każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie. Wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Czasem się zdarza, że bracia w wierze interpretują inaczej niektóre wersety i jest dylemat, który ma rację. Dlaczego tak jest, że przykładowo w dziewięćdziesięciu procentach głoszą to samo, a w tych dziesięciu się różnią? Być może dlatego, i jest to moja hipoteza, że poruszają tematy, które nie jest im dane znać, to znaczy nie mają rozeznania w tych sprawach. Duch Święty nie dał im rozeznania, więc mówią od siebie, lub jeden mówi od siebie, bo Duch Święty udziela każdemu dary tak, jak chce. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. Wierzę, że Duch Święty daje mi rozeznanie co do tematów, które poruszam i staram się nie poruszać tematów, co do których nie mam rozeznania. A jeśli już poruszam temat, który jest powiązany z tematem, co do którego nie mam rozeznania, a warto go przedyskutować i ma kilka interpretacji, to nie mówię, że tak jest i tak ma być i kropka, tylko mówię, że według mnie lub z mojej analizy wynika, lub że to jest moje zdanie.
Dlatego czasem dziwi mnie, że bracia w wierze co do niektórych fragmentów Słowa Bożego podchodzą z taką pewnością nieomylności, mimo iż głoszą inaczej, a dany fragment można rozważać jeszcze na kilka innych interpretacji. I w sprawach, w których nie mają rozeznania, próbują tak przedstawiać dany temat, jakby mieli rozeznanie, na siłę starając się pokazać, że wiedzą, o co chodzi w danym fragmencie, tak jakby to była jakaś ujma na ich honorze, żeby powiedzieć, że nie wiedzą. Oczywiście nie posądzam braci w wierze, którzy głoszą Słowo Boże, o jakieś celowe wprowadzanie ludzi w błąd i celowe głoszenie zwodniczych nauk. Ja co do niektórych fragmentów nie mam rozeznania i po prostu nie wiem, co znaczą i nie mam z tym problemu, żeby o tym powiedzieć, że nie wiem. Mogę na ten temat porozmawiać i rozważać, co znaczą dane fragmenty, ale żeby nie mając rozeznania mówić, że tak jest, to już idzie w kierunku wprowadzania ludzi w błąd i głoszenia zwodniczej nauki. Lepiej jest powiedzieć, że się nie wie, co znaczy dany fragment, niż wprowadzać ludzi w błąd i głosić zwodniczą naukę. Dlatego należy badać głoszenia ludzi, którzy powołują się na Słowo Boże, by nie zostać zwiedzionym, i czy dana osoba ma rozeznanie od Ducha Świętego co do fragmentów Słowa Bożego, czy czasem ta osoba nie głosi od siebie zwodniczej nauki. Dziękuję za uwagę.